Film numer 2, siema, tu Oktawian gra. Zapraszam, Roblox Uciekajcie. Gramy w Roblox Uciekajcie. I mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Czekam wentami, goni SpongeBob hej. SpongeBob. Tu, tu, tu. Goni SpongeBob. Taki SpongeBob. Mhm. Goni, goni, goni SpongeBob. Aha. Goni, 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 goni SpongeBob. Przede mną dziewczyna targa dziewczynę. A. <clears throat> To jest super. Nie wiem. Krótki teledysk. Mówię jak nubek. Goni sos Among Us lub SpongeBob, bo nie patrzyłem się do tyłu, a jednak sos Among Us. I nagle do tego dołączył SpongeBob. Uratowałem jakąś dziewczynę. Znów goni SpongeBob. A później sos Among Us. As, as, sos, as, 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 Among Us. Najkrótszy teledysk, jaki słyszałem. Udało nam się przejść pierwszą rundę. Jeszcze trochę tych rund będzie. O kurde, byliśmy przy spawnerze potworów. Jakaś baba postawiła barierę. Szczególna runda. Fight.
Pokonał mnie typek z dziwnym karabinkiem. No nie wiem, co się stało właśnie. Jakiś nubek mnie uratuje. Mam nadzieję, że nubek mnie uratuje. Hehe. Nubek mnie uratował. Nubek mnie bardzo fajnie, że uratował. A nubek się uratował. I nie, jestem przykro, więc wychodzę. Będzie teledysk. Będzie teledysk w końcu. Na kanale będzie teledysk. Nie wiem. Na specjal za 10 subskrypcji. O. Pasuje jeszcze 5 subskrybentów. Uciekamy tam goni Hagi Wagi. Nie wiem, czemu akurat Hagi Wagi. Przejęzyczyłem się. <laughs> Piąta minuta, no niestety za 5 minut kończymy. Jeszcze 5 minut, ale biegam, biegam jak nienormalny. Później się zatrzymuję. O, czy Oktawian przyjdzie tą rundę? Znając życie, nie. Obserwujcie, Oktawian gra. Mama. A jednak się udało. A jednak, a jednak, a jednak się udało. O, o, o. Zero, zero. Reset charakter. Teraz. Przez... No, chcę być next botem po prostu. Wchodzę menu. Inny tryb. To coś dziwnego, długiego. I player next bot. Uff, stresuję się trochę, ale będzie super.
Nie, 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 albo tak. No dobra. Zagłosowałem na to. To mój drugi film. Dawajcie. I sam pam pili ta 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 tan taran ta tan taran uciekam wentami. Niestety, jeszcze niestety 3 minuty. O, jestem nextbotem. Tyn. Tyn, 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 tyn. Jestem super fajnym nextbotem. Dziwny, ale fajną ma muzykę ten nextbot, a jednak, a jednak, a jednak, a jednak, a jednak, a jednak. Ta Nextbot ma bardzo fajną muzykę, ten Nextbot. Ale, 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 ale. Lecimy po 10 tysięcy. Wiem, że to się nie stanie. Przez 10 lat. Na pewno. Nie, nie, nie. Ale subskrybujcie, jak chcecie, żebym dostał brązowy przycisk od YouTube'a. Proszę. <clears throat> Gruby specjał. Subskrypcji jednak będzie to specjał. Co się stało? Dlaczego jest szary ekran? Dlaczego? Ej. Dlaczego jest czarny ekran? Czemu? Czemu jest czarny